Siema, witam wszystkich. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować taki tutaj poradniczek, jak dobrze oswajać zwierzęta, bo większość ludzi pewnie to zna. Znaczy nie, co ja pierdolę, nie oswajać zwierzęta, tylko jak się uczyć ruchów do walki, właśnie. Yy, większość ludzi pewnie to zna, ale może ktoś tego nie zna, to się może przyda. A więc tak, pierw musicie sobie zwierzaka przyprowadzić yy, do jakiegoś takiego miejsca, w którym możecie go zamknąć i potem walczycie z nim, takim sobie zwierzakiem. To może być tam cokolwiek, no na czym chcecie nabijać ruchy, wiadomo, że im to będzie zwierzę, kurde, z większym pierdolnięciem, to lepiej. No i musicie sprawić, żeby to zwierzę chciało uciekać, w sensie, żeby spierdalało przed wami, tak jak na przykład ten lis teraz już ucieka, nie? No to wtedy sobie możecie na nim w takim zamkniętej przestrzeni właśnie używacie sobie jakichś tam ruchów, tak jak normalnie byście nabijali sobie na zwierzęciu coś, nie? Na przykład teraz sobie tutaj zamienię i będę używał Take Aim. No i wiecie, nabijacie sobie coś tam na nim, o na przykład, patrzcie, mam tam Discovery jakieś, używam sobie tego Discovery, teraz rozłączam z nim walkę, jeszcze raz zaczynam walkę i dalej, wiecie, dalej cisnę Take Aimy. No i nie będę teraz tego pokazywał, ale jakbym tutaj tak stał i nabijał to, to dalej, no to, no to w pewnym momencie znowu będę miał to Discovery. Ale jeśli na przykład nabijecie tak, nie wiem, ze trzydzieści punktów i dalej nie będziecie widzieć tego Discovery, to najlepiej sobie rozłączyć walkę i jeszcze raz i wiecie, dopóki tam wam się to nie znajdzie. No i to by było w sumie na tyle. Także tam kurwa wbijajcie kliwy i dawajcie się napierdalamy. Pozdrawiam wszystkich, nara.